Dobra, i teraz jest powiedziane, że podstawą graniastosłupa prostego jest trójkąt, którego dwa boki mają długości 3a i a pierwiastek z 3. No to zauważcie, nie jest to prawidłowy, no bo nie ma tu tych boków równych. A to, że jest 30 stopni, to jest bardzo mylące, że będzie chodziło o trójkąt równoboczny w podstawie. Nie, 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 nie. No nie musi tak być, że jak 30 to z automatu będzie równoboczny. Niekoniecznie. Może być 30 i na przykład co? Dlaczego nie może być na przykład 70 stopni tu, a tu na przykład jakieś 80? Jak najbardziej. Dobra, w każdym razie mamy wyznaczyć objętość tego graniastosłupa. Jeśli wiadomo, że pole powierzchni całkowitej jest dwa razy większe niż powierzchnia boczna, a teraz jak jest potrzebna ta powierzchnia boczna, żeby połączyć tą całkowitą powierzchnię z tą boczną, no musimy wszystkie boki znać w tej podstawie. Nie? No to, czyli ten trzeci bok jest nieznany dla nas i dlatego oznaczyłam to literą X. Wiem, że tu założenia trzeba napisać, czyli X jest dodatnie, wszystko jest dodatnie generalnie. I tu zastosujemy twierdzenie kosinusów. W tablicach mamy, można sobie zobaczyć, planimetria. Patrzycie wtedy planimetria. Tu, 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 karta wzorów. O, jest tak. Dobra, jadę, jadę, jadę. Na kartę wzorów chcę wejść. Na planimetrię jest i twierdzenie kosinusów jest tutaj. Widzimy trzy boki, nie? A kwadrat, B kwadrat, C kwadrat. I spójrzcie, że jeżeli tutaj mamy, powiedzmy to A, tak jak w tamtej sytuacji, to A kwadrat, nie? Tutaj, to jest B kwadrat plus C kwadrat, odjąć podwojony iloczyn tych, czyli 2 i BC i kosinus między tymi bokami BC. Czyli w tej naszej sytuacji dokładnie to zastosujemy.
No i w tym momencie mamy tak, x kwadrat i teraz a pierwiastek z 3 do kwadratu podnoszę. Pierwiastek znika, 3a kwadrat mamy i teraz 3a do kwadratu podnoszę, 9a kwadrat, poproszę o ciszę. Podwojony iloczyn tych boków, czyli 2 razy a pierwiastek z 3 i 3a i ten kosinus tego kąta 30 stopni. I teraz to liczę, bo mi zależy, żeby wszystkie te rzeczy tutaj, te boki, były opatrzone tą literką A. No to teraz robimy dalej. Tu już mamy 9 i 3, to tych a kwadrat jest 12 sztuk. I teraz co dalej? No kosinus 30, szukamy w tabelce, tą stronę 14 bodajże tablicę. Czyli tu będzie po prostu pierwiastek z 3 na 2. Teraz co tu mamy? 2 razy 3, 6, pierwiastków z 3. No znów a razy a, no mamy też a kwadrat. I sobie skrócę szóstkę z dwójką, mamy trójkę. I dalej x kwadrat, 12a kwadrat odjąć. Teraz tutaj pierwiastek mamy do kwadratu, będzie tu trójka i też trójka, 3 razy 3, 9a kwadrat i zostaje nam tych a kwadrat, 12 odjąć 9, więc 3. I wyciągam pierwiastek. No oczywiście pierwiastek no, do kwadratu, więc para liczb, no ale wiemy, że jedną tutaj usuwamy, wyrzucamy, bo ujemna nas nie interesuje, więc wyciągając pierwiastek bierzemy pod uwagę tylko, że bok jest dodatni. Co? Co się stało?
Miejsce, na którym się tak w tym wydarzeniu.
No?
Dlatego.
Co nie pasuje?
Ja będę.
Jest dobrze? Sobie zobacz, czy tam tobie pasuje. No dobra, to ja lecę dalej, to jak pytania, to potem wrócimy, nie? Do tego, gdzie się zgubiłeś. Dobra, pierwiastek za kwadrat a, no i trójka oczywiście pod pierwiastkiem mamy. I co nam tu wyszło? Tu jest ta sama liczba, co tu, czyli a pierwiastek z 3. No to okazuje się, że jest trójkąt równoramienny, nie? Czyli przy podstawie, czyli to by też było 30 stopni.
O. Dobra, czy nam coś to da? 60, brakuje nam 120? Ok, czyli tutaj jak podzielę, o Jezu, dobra, to mamy po 60 stopni, w sumie nam się robi ekierka, ale czy nam to coś da? Dobra, czekajcie, no tak. Ale w ogóle to ja nie muszę tutaj wysokości liczyć, słuchajcie, w sumie mnie to nie interesuje, ponieważ ja mam kąty. No, więc teraz tak, pole podstawy policzę. Pole podstawy policzę teraz, słuchajcie, jeszcze raz wrócę do planimetrii. O. I kolejny wzór. Wzory, tak? Tu są, o, jedna druga. Mamy druga linijka, zobaczcie. Jedna druga AB sinus gamma, jedna druga BC sinus alfa, jedna druga CA sinus beta. No. To jest wzór na pole. Czyli popatrzmy na rysunek. Powtórzę, jedna druga iloczyn boków BC i sinus kąta między bokami. Potem jedna druga AC i sinus kąta też między bokami. Czyli w pierwszym przypadku właśnie jedna druga BC sinus alfa, jedna druga AC sinus beta i przy gamie jedna druga AB sinus gamma. To jest wzór na pole. I co ja mam liczyć wysokość? Nie ma takiej potrzeby. No. No to sobie zrobię pole podstawy. Tutaj. I jeden z tych wzorów weźmiemy sobie, no lepiej te 30 stopni, czyli wezmę sobie jedna druga i iloczyn boków mamy A pierwiastek z 3, 3a i sinus kąta 30 stopni. Czyli A pierwiastek z 3 razy 3a i sinus 30 stopni. Trochę mi się nie mieści. Dobrze, tak napiszę, oddzielę. I pole podstawy teraz. Jedna druga. Teraz A razy A. A kwadrat. Mamy trójkę. Mamy pierwiastek z 3 i sinus 1 druga. Więc jak ja teraz to uporządkuję, mamy tak. W liczniku 3 pierwiastek z 3a kwadrat na 4. To jest pole.
podstawy. Nie? No. To jest pole podstawy. Dobra. Pole boczne też zapisuję. Będzie mi łatwo zrobić to w ten sposób, że pole boczne, poproszę o ciszę, to jest obwód podstawy razy wysokość. <clears throat> Obwód podstawy. <clears throat> Te dwa boki, czyli a pierwiastek z 3 i a pierwiastek z 3 to są dwa pierwiastki z 3a i 3a. I to mnożę przez wysokość. Czy ja coś wiem na temat wysokości? Nie wiem nic.
Ja mogę.
Wyznacz objętość tego graniastosłupa. I teraz co jest jeszcze dane? Znaczy tak prawie dane, no nie wprost. Bo te rzeczy już wykorzystałam. Nie wykorzystałam informacji tej.
Pierwiastek z trzech.
Jak?
No bo jeden z pierwiastków z trzech pani nie zaginął na jakimś etapie.
Nie, to
Połączenia tego 3a razy 3. I tam był.
Nie, a sinus jest jedna druga. Tam był kosinus. No, tu jest dobrze. Tak faktycznie, bo kosinus jest 30 pierwiastek z 3 na 2, a tu nie mamy tego, nie? Dobra, teraz tak. No posłuchajcie, że jeszcze nie wykorzystałam tej informacji. Pole całkowite dwa razy większe niż pole boczne. No, ale no muszę to pole boczne dalej jeszcze sobie zapisać. Czyli pole boczne dalej liczę. Obwód podstawy, czyli 2 pierwiastek z 3a plus 3a i razy wysokość. Nie? Mamy pole boczne. I teraz ta informacja. Pole całkowite dwa razy większe niż pole boczne. I z tego będę chciała wyszukać h. Bo tu mi się zaraz zrobi równanie.
Ale przed chwilą, nie?
No. No to dobra. I teraz pole całkowite, czyli dwie podstawy.
Dobra, podstawę mam tutaj. Czyli 3 pierwiastek z 3a kwadrat na 2 dodać na 2, widzicie? Bo skróciłam. 2 razy tu bym zrobiła, więc dwójka mi się skróci, a tu będzie w mianowniku już nie 4, tylko 2. Dobra, dwie podstawy plus pole boczne, czyli to przepisuję. 2 pierwiastek z 3a plus 3a nawias i k, czyli całkowite. I teraz mamy, że to jest równe dwie boczne, czyli 2 razy to wyrażenie. Czyli 2 i przypiszę to wyrażenie. Czyli ogólnie napiszę sobie 2h, nie? 2h, 2 pierwiastek z 3a plus 3a. O. Powtórzę. Tu są dwie podstawy plus powierzchnia boczna i równa się, skoro powierzchnia boczna, a tu dwie powierzchnie boczne, czyli dwa takie wyrażenia. Powstało nam takie równanie. Ok? No teraz, słuchajcie, to sobie przeniosę, czyli skoro mam dwa wyrażenia, 2h z tym i przeniosę, no to ja będę miała po prawej jedno h, czyli jedną powierzchnię boczną, tak jakby. Jasne? Bo 2h. No wezmę, żeby wam ułatwić. Skoro ja mam 2h i tu jest jakieś wyrażenie w, czyli 2hw, odjąć w razy h, czyli w ten sposób, no to znaczy ja mam jedno hw. No, czyli h i w. No, kumacie to? No. Dobra, czyli to mi zostało zdrówko. To mi zostało po prawej stronie. Dobra, a lewą mam taką, że zostaje mi tylko ta podstawa. A ja chcę teraz policzyć h. No to zobaczcie, to jest trudne. No mówię, to zahacza o rozszerzenie. Teraz to wyrażenie w mi przeszkadza. No to ja muszę podzielić. No, czyli jeżeli ja tutaj sobie dzielę przez wyrażenie w, to ono wejdzie do mianownika, czyli 3 pierwiastek z 3a kwadrat przez 2 i jeszcze dzielone przez w, czyli generalnie mamy 3 pierwiastek z 3a kwadrat przez 2 razy odwrotność tego wyrażenia w. No a odwrotność wyrażenia w, czyli To. Nie? Ale to wyrażenie W jest trochę takie nie za bardzo, bo widzimy w nim, ja mogę od razu sobie A wyciągnąć przed nawias, co też zrobię. <laughs> No mówię, że zaczyna, no. O.
W sensie, żeby się nie nauczyli więcej się.
To ja to jeszcze powtórzę, jak już to sobie przeanalizuję, nagrywam i jeżeli ja to nagram i ja jeszcze raz to po prostu spokojnie wytłumaczę.
To pani jeszcze dzisiaj to wstawi, żeby na jutro?
No, postaram się, jak się uda, nie będzie tam się mieliło. Będzie, znaczy łatwiej mi się wydaje, że zrozumiecie. Jeżeli W, ja nie patrzę, czym jest, bo jak będziecie wchodzić w to, że tu są jakieś pierwiastki, no to kompletnie nie zrozumiecie. Jeżeli ja dzielę przez W, no to dzieląc przez W mamy tutaj ten licznik mnożę przez odwrotność tego W, no bo dzielę przez W pierwszych, tak? No to co mam zrobić? No to mnożę, odwracam, jedynka na górę, wyrażenie W do mianownika, a wyrażenie W to jest ten nawias. To. Ja wiem, że jest trudne. Słuchajcie. Ale spokojnie, to jeszcze raz powoli wytłumaczę. Dalej. Tu jest teraz. No macie rozszerzenie. Się nie dziwcie, że to jest trudne. Tutaj jeszcze sobie ładniej zrobię, bo A wyciągnę z tego przed nawias. Z tego. O. No to czyli będę mieć 2 pierwiastek z 3 plus 3 i to jedno A mi się skróci. I usuwam niewymierność. Mamy teraz 3 pierwiastek z 3a. Na dole mamy 2, 2 pierwiastek z 3 plus 3. Jestem na tym etapie. No skupcie się, jak chcecie rozszerzenie zdawać. Ach. No to właśnie teraz wam pokazałam zadanie z rozszerzenia, jak może wyglądać. Dobrze, teraz tu słuchajcie, usuwam niewymierność. A plus B, wzór skróconego muszę zrobić A minus B, żeby użyć wzoru skróconego A kwadrat minus B kwadrat.
To już taki myk był. W którymś zadaniu. Już pokazywałam. Na tablicy tam jakieś takie było, ćwiczyliśmy. Czyli dopisuję góra, dół, 2 pierwiastek z 3 minus 3. Czyli zobaczcie, bo mam jakby to, a teraz chcę to samo z minusem, ale oczywiście rozszerzam cały ułamek, więc dopisuję, no bo to musi być jak proporcja, jak ja mam jedną, drugą, tu sobie zrobię przez 5, a tu nie, no to 1/10 to nie jest to samo co 1/5, dlatego ja muszę jakby zrobić tutaj, u góry i na dole, więc teraz pasuje, nie? 5 dziesiątych to jest inaczej 1/2. Nudzi wam się to zadanie, nie? Ja wiem, no jest długie, no co ja poradzę?
No faktycznie.
180. Tak? 180.
Czemu tam pani przemnożał przed dwa?
No bo usuwam niewymierną. Dobra.
Na miejscu.
No ale tu jest usuwanie niewymierności. No muszę się pozbyć tego pierwiastka nieszczęsnego. Dobra, górę przepisuję. I teraz dwójka. I teraz słuchajcie, usuwam. A kwadrat minus b kwadrat, czyli 2 pierwiastek z 3 razy 2 pierwiastek z 3, 12. Odjąć. I teraz jest 3 razy 3, czyli 9. Mam tyle. Więc zobaczcie, tu się zrobi trójka. Z tą trójką na górze mi się skróci, ale to powoli. Mamy 3 pierwiastek z 3a, 2 pierwiastek z 3 minus 3 i tu na dole jest dwójka i trójka i ta trójka mi się skróci. Bardzo fajne zadanie. Wiem, że wam się. Jeszcze raz?
Daję. Ja mam skrócić, no.
No to nie masz matury, to jak pójdziesz na studia? No a jak?
To jest
I teraz mnożymy, słuchajcie, pierwiastek z 3a mnożę przez 2 pierwiastek z 3, czy mamy 2, pierwiastek zniknie, zrobi się 6a. I teraz pierwiastek z 3a przez minus 3 i minus 3 pierwiastek z 3a. No i taka wysokość nam wyszła. Dopiero. A już 21 minut. Filmik się nagrywa. Nie wiem, czy on wejdzie.
A już pani
A zweryfikowałam. No to może wejdzie.
nawet.
Teraz tak, co ja tu mam? Objętość. No to lecimy. Już podstawa jest, pole podstawy. Dobrze. Ostatnia rzecz. Już mam wszystko. Pole podstawy razy wysokość i robię objętość. Podstawę sobie tu przypomnę. O, jakie długie mi się zrobiło. 3 pierwiastek z 3a kwadrat na 4. 3 pierwiastek z 3a kwadrat na 4 i razy ta wysokość, która tutaj jest u góry. O, patrzcie. I takie coś tu jeszcze jest do policzenia.
Tak.
To, czy to się skróci? Tak patrzę. Tu się nic nie skróci. No nie, tu się nic nie skróci. Trójki z czwórką, dwójką nie. No szóstka tak, ale tutaj nie, bo trójka, bo tu bym musiała wyciągnąć trójkę, no ale co mi to da? To się nie skróci. Dobra, no to pomnożę. Tutaj mamy ósemkę. I teraz tu jest oczywiście nawias. To sobie zrobię. Dobra. 6a razy 3 pierwiastek z 3a kwadrat. Mamy tutaj 18 pierwiastek z 3a do trzeciej. Odjąć. I teraz jeszcze to. To z tym. 3 razy 3, 9. I pierwiastek znika 27. A do trzeciej. To zostaje. Ewentualnie to już taka kosmetyka. Nie, coś tu może skrócę. Nie, nie skrócę. I jeszcze jedynie, co ja mogę, taka kosmetyka sobie, to jest taka liczba, 18 pierwiastek z 3 minus 27 na 8 i tu zdejmę sobie na koniec a do trzeciej, czyli wyłączyłam po prostu stąd na koniec. I taki ładny wynik, piękny po prostu.
Słuchajcie, bo jesteście już finalistą, to wystarczy dotrzeć do Warszawy, czyli przejść dwa etapy selekcji.
No.
Jeden w szkole.
Rozrosło się.